Ponoć nasi biją w tarabany. Nie wiem, kto pierwszy się obudził i zaalarmował wszystkich innych. Od wsi, z której otrzymaliśmy żywność, dochodziły gęste strzały. To nie mogło być polowanie na rozbitków armii generała Schillinga. Strzelanina z KM-ów była zbyt silna. Nawykiem zawodowym rzuciłem okiem na zegarek. Była 17:00 i popchnąłem się za kolegami na brzeg zarośli. Pod lasem z przeciwległej strony zobaczyliśmy idące biedki amunicyjne i hełmy, polskie hełmy. Jak oszaleli popędziliśmy naprzód. Wpadliśmy na jakiegoś porucznika w hełmie, który rozwijał tyralierę na wieś. Idziemy naprzód, robimy ruch! Wyjaśnił, śmiejąc się do nas wszystkimi zębami. Prowadzą straż przednią pierwszego pułku legionowego. O, tam pod stertą macie dowódcę batalionu. Zameldujcie się, koledzy. Idziemy prosto pod stertę. Płaszcze żołnierskie na nas. Zrzucam więc płaszcz. Mam na sobie wisa na sznurku od szyi, szóstkę. W futerale przy pasie. Nadto ogromnego Waltera, którego odebrałem, mimo błagań, ciężko rannemu Falkowskiemu, podejrzewając, że chce sobie życie odebrać. Major dowodzący batalionem roześmiał się życzliwie, widząc ten arsenał. Widzę, że koledzyście się nie rozbroili, więc chcecie walczyć? Jasne! Major pyta o dyslokację Niemców. Mówimy, że od miejsca rozbrojenia uszliśmy 20 kilometrów i wszędzie wsie zapchane Niemcami. Mówimy o nocnym ciągu czołgów, o artylerii. Poprawił major rzemień od hełmu pod brodą. No, to idziemy. Spojrzeliśmy po sobie. Jasnym nam się stało, że to natarcie szuka śmierci, nie zwycięstwa. W tej chwili od wsi buchnęło. Hurra! To ten porucznik ze straży przedniej poprowadził żołnierzy na bagnety.
Doszliśmy do wsi, przez którą przeszli już nasi. Szybko podążyliśmy za nimi drogą, którą szliśmy w nocy. Znowu przeskoczyliśmy szosę, tym razem w licznej i dobranej kompanii. Znowu poczęliśmy zbliżać się do Antonówki położonej nad groblą, tej wsi, z której porucznik Krasnokucki przyniósł po raz pierwszy żywność. Antonówka leżała o 12 kilometrów od tej pierwszej wsi opróżnionej przez nasze natarcie, ale znaleźliśmy się przy niej tak szybko, że nie uwierzyłbym, gdyby nie mapa i nie noc miniona, kiedyśmy tę odległość przebyli przez całą noc. Było już jednak ciemno, kiedyśmy podeszli. Kompania idąca w przedzie zajęła placówki błyskawicznie. Ze wszystkich stron w wieś, pełną Niemców, poczęły strzelać polskie KM-y. Niebawem zmilkły, bo już w wieś, bagnet na broń, wpadli nasi. Pełna teraz wieś strzałów, niby siennik z dziebeł słonu. Już ze wsi prowadzą jeńców niemieckich, jakie 300 chłopa. O 300 metrów leży inna wieś. Niemcy, słysząc natarcie w Antonówce, zapalili stogi słomy i przygotowali się. Żołnierze z Antonówki z nieobeschłymi bagnetami wpadli na tę drugą wieś, zdławili ogień niemieckich KM-ów. Biegłem za nimi. W świetle płonących stogów zwijały się ich czarne sylwetki przy krwawej robocie. Wyglądali jak szatani. Po drodze natykamy się na młodziutkiego podporucznika, pewno z rezerwy. Chłopak jest literalnie zlany krwią i choć podtrzymuje zwisające ramię, krew na mundurze zapewne nie jest jego, bo jest w cudownym humorze. Idźcie, panowie, do wsi. Tak tam znajdziecie pełne ręce roboty. Zęby mu błyszczą w twarzy, na której zakrzepła krew, jak u młodego wilczka. Wieś gra jękiem, jak skrzynia wiolonczeli. Kiedy wchodzimy w jej ulicę, słyszymy, że Niemcy, podnosząc ręce, wołają plen, plen! Zostało im to rosyjskie słowo oznaczające niewolę z czasów tamtej wojny. Wszędzie leżą ich trupy, wszędzie pomykają, świecąc kalesonami. Ten widok tego wygodnisiostwa, tego na porę spania i żarcia rozwściekla jeszcze więcej żołnierzy. Pędzę za grupą, która operuje karabinem maszynowym. Dopada stodoły, wywala drzwi i kosi jej wnętrze, z którego wypadają poszczególni ludzie w bieliźnie. Stojąc z wisem o kilkanaście kroków, korygowałem ich robotę. I jak kiedy kobieta posuwająca się za żniwiarką zbiera niedosprzątnięte przez maszynę kłosy, tak ja zbieram wisem te życia ludzkie.
Pyrgające z otwartych wrót. Biorę starannie na muszkę. Jest światło od gorejących stogów, jak w dzień. Wygarniam 3 magazynki. Potem przekonałem się, że w trzecim pozostały mi 3 naboje. Przeleciał przez wieś tabun koni bez jeźdźców. Więc tu stała kawaleria. Minęło 1,5 godziny. Wieś poczęła milknąć. Wracam z 4 kolegami, utrudzonymi jak ja. Robi się szaro.